Okres kwitnięcia lawendy w Prowansji to czas absolutnie magiczny. Nie da się przejechać obojętnie obok tych niesamowicie wibrujących fioletowych pól. Przyznaję, dostałam małej obsesji na punkcie lawendy. Odwiedzając pola lawendowe, odwiedzałam też różne lawendowe butiki sprzedające lokalne lawendowe wytwory, mydełka, perfumy, takie tam różne rozmaitości. Najsłynniejsze pola lawendowe rozpościerają się wokół miasteczka Valensole, które samo w sobie jest również warte odwiedzenia. Jest to słodkie, urocze, małe miasteczko ze starym kościółkiem z XI wieku, do którego akurat nie dotarłam, bo złapała mnie burza. Ale polecam, warto zatrzymać się tam na lody czy lunch. O różnych porach dnia, w różnych światłach lawenda potrafi mieć odcień intensywnie fioletowy, niebieskawy, a czasem wygląda zaskakująco szaro i niemal smutno. Także w różnych porach dnia ta lawenda zupełnie inaczej się przedstawia. Lawenda w Prowansji zaczyna kwitnąć od połowy czerwca do połowy lipca, choć w wyżej położonych regionach zbiera się ją nawet dopiero w sierpniu. Także to jest bardzo dość krótki czas, by odwiedzić pola lawendowe. We Francji uprawia się głównie dwa rodzaje lawendy. Lawendę hybrydową zwaną lavandin oraz tak zwaną lawendę prawdziwą lavande fine, czyli angustifolia. Lavandin używana jest głównie do produkcji zapachowych artykułów, mydeł, detergentów, środków piorących. Jej zapach jest mocniejszy, bardziej ziołowy. Z kolei lawenda prawdziwa ma subtelniejszy, bardziej elegancki aromat. To właśnie ją wykorzystuje się do naturalnych perfum, aromaterapii i celów terapeutycznych.
A teraz zabieram Was do miejsca, gdzie przetwarzana jest lawenda, gdzie ją się destyluje i robi się z niej olejki eteryczne. Jedziemy na małą farmę. Jest to biznes rodzinny prowadzony od pięciu pokoleń. Uprawiają to pola lawendowe, zbierają, destylują i robią właśnie olejki eteryczne. Zobaczymy, jak wygląda ten proces. Z tego, co czytałam, to również robią tam chyba inne też olejki z różnych innych roślin, które lokalnie rosną, jak choćby rozmaryn i chyba również cytryny. Także zobaczymy, co tam mają ciekawego nam do pokazania. Lawenda znana była już w II wieku przed naszą erą. Stosowali ją Rzymianie, używając do kąpieli, ochrony przed insektami, jako perfumy oraz środek przeciwbólowy na reumatyzm. I tu już jesteśmy w destylacji na farmie Les Ongles. Proces destylacji, choć dziś bardziej wydajny, opiera się na tych samych zasadach co wieki temu. Aby uzyskać 1 litr olejku z lawendy prawdziwej, potrzeba aż 50 kg kwiatów. Dla lawendy hybrydowej wystarczy około 25 kg. W ogromnych pojemnikach kwiaty są podgrzewane parą wodną. Para przechodzi przez sprasowaną lawendę, wydobywając z niej olejki eteryczne. Dalej wszystko do kondensatora, gdzie się schładza i oddziela. Powstaje hydrolat, woda lawendowa i czysty olejek eteryczny. Destylarnia, którą odwiedziłam, prowadzona jest przez tę samą rodzinę od pięciu pokoleń. Pierwszą destylację wykonano w 1895 roku.
Ich pola rozciągają się na ponad 50 hektarach przepięknego regionu Luberon, będącego częścią parku przyrodniczego. Tu pokazano nam taką fajną prezentację z historią tej farmy.
Tutaj właśnie jeszcze pokażę Wam małe poletko farmy, którą właśnie odwiedziłam, gdzie produkowane są olejki eteryczne. Pachnie tu obłędnie. I te pszczoły.
Uważam tę wycieczkę za niezwykle udaną. Nie tylko piękne krajobrazy, ale też fascynujący proces, który pokazuje, jak z lawendowych kwiatów powstaje olejek, którym teraz mogę napełnić mój dom, mój dyfuzor i moje serce. Czy mieliście kiedyś okazję poczuć zapach prawdziwej lawendy? A może odwiedziliście podobne miejsca, podobne pola? Podzielcie się w komentarzach. Do zobaczenia!